Cześć, witajcie. Dzisiaj zabiorę się za przegląd dwóch Husqvarn model czterysta czterdzieści pięć. Te same urządzenia, myślę, że zakupione w podobnym czasie. Tak to wygląda. Jedna czy druga pilarka. Kompletne, nieuszkodzone z zewnątrz. Tutaj nie widać jakichś uszkodzeń, braków, pęknięć i tak dalej. Co w tych pilarkach, co w tych modelach działo się najczęściej, czy najczęściej, czy taka usterka, która dosyć mocno jakby tutaj um, może wpłynąć na nieopłacalność remontu lub ogólnie na większe problemy. Są to wszelakie nieszczelności w obrębie uszczelniacza, które generowane są przez wybijanie się karteru. Dlaczego ten karter się wybija, to już na jednym materiale wspominałem, nawet zrobiłem porównanie tych części ze sobą, części oryginalnej z zamiennikiem. Tutaj będę właśnie starał się sprawdzić szczelność obu tych pilarek, ich stan techniczny. No dobrze, skoro mają takie piękne numerki jeden i dwa, to ta leci jako pierwsza. Zobaczymy sobie wnętrze cylindra. Taka świeca sugeruje nam ubogą mieszankę. Może ona być spowodowana błędną regulacją gaźnika, nieszczelnościami, tak jak wspomniałem na początku. I nie tylko e, jeśli chodzi o uszczelniacze czy jakiś łącznik, bo tutaj też jeszcze cylinder wyposażony jest w klapy kanałów płuczących, które też potrafią się nam rozszczelnić. Ale próba szczelności powinna nam to pokazać. A jak wygląda cylinder i tłok? No bo to jest też kluczowe przy takim przeglądzie, bo jeśli się okaże, że ta uboga mieszanka doprowadziła nam do uszkodzenia wewnątrz powierzchni cylindra czy też tłoka, no to generalnie jest dalsza diagnostyka w sumie niepotrzebna, bo już wszystko będzie wiadomo. Tutaj takie zmatowienie, przetarcie, no nie jest to rysa. Zobaczymy jak dalej. Momencik. O, mamy tutaj wydech, tłoczek elegancki, czyściutki. Tutaj jakieś zmatowienia, ale to są tylko zmatowienia, nie ma tutaj rys głębokich. Zobaczymy, czy się odwrócę jeszcze kamerką.
O, jak to wygląda tutaj. No tutaj mamy jakieś takie od tej strony. Coś tu, coś tu się dzieje, coś nam tutaj rysuje tą powierzchnię. Nie jest to jeszcze rysa głęboka, bo widzimy tutaj rysy po honowaniu, które są na tym śladzie, na tym przytarciu widoczne. Rysy honownicze są głębsze od tego zmatowienia, ale coś tam tutaj pod ten pierścień podeszło. Czy to był nagar, czy to był po prostu inny element. No dobrze, tragedii jako tako w tym cylindrze nie ma. Do sprawdzenia szczelności oczywiście trzeba będzie zdemontować tłumiczek i gaźniczek, bo te otwory muszę zaślepić. No, nikt tego nie odkręcał. Także ja to sobie poodkręcam wszystko, przygotuję do badania szczelności. To tylko jeszcze powiem, że filtr powietrza jest chyba nowy, ładny, elegancki. Natomiast tak czy inaczej pod tym filtrem mamy sporo piachu, pyłu, który nam się dostaje do, pod ten filtr powietrza i generalnie on też jest niebezpieczny dla naszego silnika, bo stąd jest prosta droga do cylindra. No więc generalnie na to też trzeba uważać. Jeśli coś takiego się dzieje, to trzeba zlokalizować dlaczego. Zaraz szukam sobie oznaczeń, czy ten filtr jest oryginalny, czy to jest zamiennik jakiś tani. Bo pamiętajcie o tym, że często te zamienniki nie są tak dopasowane jak części oryginalne i potrafią nam przepuszczać. Co by mogło tłumaczyć ten brud tutaj, albo ten brud po prostu był już wcześniej. Ktoś miał stary filtr zniszczony, założył nowy, nie czyszcząc tego. Mamy winowajcę od tej strony. Zrobiłem trzy próby. Za każdym dzieje się podobnie. W tym miejscu tutaj, na łączeniu cylindra z karterem, ucieka powietrze. I widać bąbelki. Próbuję to jeszcze raz pokazać. O, tutaj w tym miejscu, tam w głębi ucieka powietrze. O. Widzimy, że się pieni tutaj, w tym miejscu. To świadczy o nieszczelności tego połączenia i to może mieć związek już z wybitym karterem. Generalnie nie ma co tutaj więcej szukać. Ewentualnie możemy jeszcze sprawdzić, sprawdzić, co bym chciał wam pokazać. Wnętrze. O.
wnętrze tego dolotu powietrza do cylindra, w którym pyłu i brudu jest co niemiara, a ten pył oczywiście przedostaje się do cylindra. Te dwie smugi, które były na filmie widoczne na kamerze, to są smugi od strony tutaj ssącej. Kolejna rzecz. Mm, tak jak wspominałem, klapy kanałów płuczących do sprawdzenia, do weryfikacji. Odpalam pilarkę. Nie była ona odpalana od wczoraj, także zobaczymy, co będzie dzisiaj. Jak sami e, widzieliście i słyszeliście, urządzenie pracuje prawie idealnie. Natomiast pracuje, co ciekawe, dużo lepiej niż pracowało wczoraj, kiedy robiłem e, tutaj badanie szczelności, kiedy robiłem przegląd. Dlatego też troszeczkę zacząłem tak od tyłu, wiedząc, co już w niej jest. Natomiast tutaj wczoraj po odpaleniu, po dodaniu gazu było czuć to, że pilarka jest e, dość ospała na wysokich obrotach, nie chce nam wchodzić na te obroty. W dniu dzisiejszym to wygląda już inaczej. Ona nam wchodzi na te wysokie obroty, ja jej nie mierzyłem tych obrotów. Mam wrażenie, że są one za wysokie, poza tym ona zaczyna na tych wysokich obrotach chodzić troszeczkę tak, jakby gubiła iskrę. Zaczyna ją szarpać, tłuc, zaczynają być generowane jakieś wstrząsy i to może jeszcze wynikać z kilku innych kwestii. Może być to wina cewki zapłonowej, która w tych modelach czasami potrafi e, po prostu się uszkodzić, po prostu przestać działać prawidłowo, jak również może być to wynik e, luzu na sworzniu tłokowym. No w takim wypadku trzeba by troszeczkę bardziej to wszystko zweryfikować. No właśnie.
Dowód na to, że urządzenie może pracować nawet z nieszczelnością, tylko że to będzie powodowało kolejne problemy z urządzeniem i to będzie postępować. To się nam nie zatrzyma. Samo w sobie będzie to postępować. Tak jak tutaj widzieliście, urządzenie na zimnym silniku pracowało całkiem fajnie. Wydawałoby się, że nie ma czego się czepić. Nawet kiedy przechylałem tym urządzeniem na boki, nie było tutaj żadnego sygnału ostrzegawczego, żeby coś, jakiś zakłóceń w pracy tego silnika. Natomiast obawiam się, że po mocniejszym nagrzaniu tego silnika, kiedy on by popracował naprawdę pod obciążeniem chwileczkę, to ta nieszczelność by się nam ujawniła i te problemy zaczęłyby się potęgować, jeśli chodzi o tą pracę tego silnika. Tak to wygląda. Nieszczelność jest, natomiast nie zawsze każda nieszczelność jest na tyle już znacząca, aby silnik unieruchomić. Natomiast jest o tyle niebezpieczna, <clears throat> że prowadzi do przegrzewania silnika, a to już jest niebezpieczne dla silniczka, dla naszej pilarki. Więc jeśli chodzi o tą Husqvarnę czterysta czterdzieści pięć, to wiemy, co należy zrobić, żeby ją jeszcze uratować. Wymiana łożysk, uszczelniaczy, wszelkich uszczelek, sprawdzenie em, klap kanałów płuczących, jak również sprawdzenie karteru. Z tym, że tutaj od razu mówię, że karter dla pewności mm, i gwarancji poprawnej pracy pilarki na dłuższy czas, no, może nam zagwarantować tylko wymiana tego karteru. Eee, teraz kwestia dostępności i ceny części. Eee, ja znalazłem karter w granicach trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych do tego modelu, natomiast dobrze jest się podpytać w lokalnym punkcie Husqvarny. Z tego co patrzyłem, ponoć części oryginalne są dostępne. Nie radzę robić tego na zamiennikach, z tego względu, że no, z tymi zamiennikami bywa różnie. No dobrze, to już wszystko jasne co i jak. Dorzuciłbym jeszcze membrany w gaźniku, przegląd gaźnika, więc tu jeszcze ewentualnie jeśli chodzi o części części membran, to w granicach pięćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych, w zależności też jakie membrany stosujemy. Tyle a propos tej pilarki. Przechodzę do pilarki numer dwa. Także już sobie je podmieniam i omawiam kolejną pilarkę. Nie będzie z tego dwóch materiałów, będzie jeden ogólny, z tego względu, że pilarki są te same, te same modele, więc od razu zobaczymy, czy mm, ta tendencja do tych e, nieszczelności e, no, występuje w tych pilarkach częściej i czy faktycznie one tą tendencję do tych nieszczelności mają. I już jestem e, przy drugiej pilarce, numer dwa.
Żeby nie było, że e, ciągle mówię o tej samej, a może w pierwszej kolejności spróbuję ją odpalić. Zobaczymy, czy też się odezwie, czy też będzie jakiś mm, e, tutaj jakaś oznaka niepoprawnej pracy, czy może pracuje paliwo, jeśli jest stare, nie wiemy ile leżało, lepiej wylać, lepiej wlać świeżą mieszankę do próby odpalenia pilarki. Ok. No tutaj dużo lepiej to wygląda, jeśli chodzi o pracę silnika na wysokich obrotach, chociaż oczywiście pilarkę należałoby dobrze rozgrzać. Znaczy pilarkę, silnik dobrze rozgrzać. Najlepiej wykonać kilka cięć na próbę. Jeśli pod obciążeniem pracuje dobrze, no to raczej powinna być szczelna i tutaj problemu nie powinno być. Natomiast tutaj zauważam problem innej treści, czyli pójdźmy do stołu, by to nie dźwigać. Jak pewnie zauważyliście, od dołu, czyli z tych obrotów biegu jałowego, ciężko się je jakoś podnieść do tych wyższych obrotów. Czujemy pewne zmulenie silnika. Dopiero po przytrzymaniu gazu silnik się nam zbiera i zaczyna pracować w miarę poprawnie. Dodam tylko, że tak na rękę em, czuć tutaj przy tej pilarce lepszą kompresję. Trzeba troszeczkę mocniej naprawdę szarpnąć, żeby przełamać tą kompresję i tutaj, jeśli chodzi o te dwie pilarki, no to na pewno na rękę idzie to już wyczuć. Nie robię już pomiaru manometrem, z tego względu, że nie zawsze on jest taki wiarygodny. Jeśli miałbym szukać winowajcy, czyli tak na pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, jeśli chodzi o takie przymulenie pilarki na wolnych obrotach, jest to na przykład albo zatkany filtr paliwa, albo przytkany gdzieś gaźnik, albo rozregulowany gaźnik, czyli dysza L jest zbyt mocno wkręcona lub zbyt mocno wykręcona i silnik albo nie dostaje paliwa, albo dostaje go w nadmiarze. No, będziemy obserwować poszczególne elementy które mogą nam wskazać, co się dzieje. I tak jak mówiłem, że biała świeca to jest oznaka ubogiej mieszanki, czyli w momencie, kiedy dostajemy zbyt mało paliwa w stosunku do objętości powietrza. Tak, w drugą stronę bogata mieszanka to będzie większa ilość paliwa tej danej objętości powietrza. I zabarwienie świecy będzie radykalnie inne, czyli w tym momencie będziemy raczej doszukiwać się tego, że świeca jest pokryta nagarem, z tym, że tutaj, biorąc pod uwagę, że takim urządzeniem pracujemy na wysokich obrotach, to bardziej będziemy ingerować w to spalanie, regulując śrubę regulacyjną H. Dlatego tutaj po samej regulacji śruby L no niewiele wpłyniemy na zabarwienie świecy. Natomiast tak czy inaczej warto tą świecę obserwować i warto tą świecę raz na jakiś czas sprawdzić. Ale jak widzicie, świeca nie różni się za bardzo e, kolorystycznie od tamtej, którą pokazywałem przy tamtej pilarce. Świeca nie różni się wcale od tamtej świecy z tamtego modelu, bo też jest bardzo mocno tutaj wypalona. Widać brzegami, że bogata mieszanka była, był olej, e, osadzał się nam nagar. Od pewnego czasu zaczął się ten nagar nam tutaj z tej elektrody e, świecy, z tego rdzenia wypalać i tworzy to nam takie białe zabarwienie, co jest sygnałem ubogiej mieszanki. Oczywiście, żeby yy, stwierdzić też poprawność pracy silnika na wysokich obrotach, najlepiej byłoby sprawdzić yy, obrotomierzem obroty. Natomiast ja ten obrotomierz posiadam i mógłbym to zrobić, natomiast wiem, że nie każdy posiada, nie każdy będzie się bawił, dlatego też wolę takimi prostymi metodami pokazać, gdzie co może być i na co zwrócić uwagę, niż się obstawić tutaj sprzętem i pokazywać, co czym można sprawdzić, zmierzyć i jak to powinno wyglądać. Bo generalnie obroty takiej pilarki powinny być w granicach dwunastu i pół tysiąca, dwanaście tysięcy, myślę, ona spokojnie powinna nam tutaj pracować. Ja nie wiem, czy na ucho wyłapiemy taką różnicę tysiąca czy półtora tysiąca obrotów. I biorąc pod uwagę, że pilarka będzie miała moc, będzie nam pracować na ucho poprawnie, będzie nam cięła, no to nie będziemy szukać problemu. I teraz tak, jeśli podłączymy obrotomierz, no to możemy zauważyć, że tymi obrotami coś się dzieje, no ale tutaj prostszą sprawą jest świeca zapłonowa i obserwacja tej świecy. I tu możemy mieć wskazanie właśnie, tak jak wspomniałem na początku, nieszczelności, czy też gaźnika, czy też jakiejś tam y, starej mieszanki. Natomiast tutaj widzicie, że urządzenie pracuje w miarę poprawnie. No nic, odkręcam tłumik, odkręcam gaźnik, adaptuję sobie pilarkę pod próbę szczelności. Na pewno nie wspomniałem na początku, znaczy nie pokazałem, Bo wspominać to wspominałem o tym, że tu te filtry przepuszczają. Na tym filtrze powietrza też nie znalazłem oznaczeń yy, numeru katalogowego, więc też mam wrażenie, że jest jakiś zamiennik, chyba że nie występowały. Nie wiem, jeśli chodzi o to, to w przypadku tego typu części to nie wiem, czy Husqvarna sobie jakoś tam to oznaczała, ale jeśli ktoś tam ma jakąś taką informację, taki pewnik, że jednak powinien być, albo że po prostu nie ma, no to bym prosił o komentarz. Myślę, że to też może pomóc wielu osobom w takiej weryfikacji tych części. A tutaj tylko chciałem zwrócić uwagę na... O, zresztą chyba widać. Pod tym filtrem mamy mnóstwo osadzonego, przyklejonego pyłu. Jak na razie wygląda całkiem to obiecująco. Yy, tak jak wpompowałem te zero przecinek sześć bara trzyma, więc to jest dobry sygnał. Oczywiście sytuacja może być odwrotna na podciśnieniu. Zaraz też to będę sprawdzał. Z tego względu, że czasami po prostu potrafi nam uszczelniacz się doszczelnić pod wpływem ciśnienia, a na podciśnieniu będzie przepuszczał, o ile chodziłoby o uszczelniacze. A dlaczego sprawdzam sobie w ten sposób? Pierwsze ciśnieniem, bo przy ciśnieniu szybciej namierzymy nieszczelność, jeśli ona występuje. Po prostu pryskamy pianą takie punkty, które najbardziej mogą być podejrzane i widzimy. Natomiast na podciśnieniu może nam się ujawnić nieszczelność, ale gorzej ją będzie zlokalizować. Dlatego obie te metody są moim zdaniem dobre i, i potrzebne, żeby w ten sposób tą szczelność sobie dobrze zbadać. O ile tutaj teraz ta szczelność jest i wskazówka stoi nam w miejscu, nie opada nam, to w przypadku podciśnienia, jeśli się okaże, że nam wskazówka zacznie wracać do zera, to będzie wskazanie, że uszczelniacz mm, któryś przepuszcza. Ja i tak profilaktycznie opryskałem sobie te uszczelniacze pianą, żeby zobaczyć, czy czasami jakieś tam bąbelki się nie tworzą. Jedyną nieszczelnością, jaką tutaj znalazłem, to była nieszczelność w okolicy świecy zapłonowej. No i czasem właśnie sobie spryskamy tutaj to, to świecę, to będzie widać po niej, że gdzieś tutaj się ta piana tworzy. No ale to najmniejszy problem. Drugim takim punktem to jest odprężnik. Tu też czasami jakieś nieszczelności się nam pojawiają. Zobaczymy w drugą stronę. Ponad tak zero przecinek pięć bara jest wpompowane. I niech tak sobie leży. Za chwilkę sobie sprawdzę manometr. No dobra, minęło jakieś piętnaście minut. I co?
Pilarka szczelna. I na podciśnieniu, i na e, ciśnieniu, czyli generalnie karter, uszczelniacze, łożyska tu jest ok. Także szukam dalej. Podejrzewam gaźnik, za gaźnik się już zabieram. Zobaczymy, co w tym gaźniku wewnątrz się znajduje i jak to. Gaźniczek rozkręcony, wstępnie sprawdzony, jeśli chodzi o przepustnicę. Luzu żadnego tutaj nie ma, to wszystko fajnie na ciasno siedzi. Ehm, membranki, zwłaszcza tutaj pompująca w stanie fatalnym, mocno odkształcona. No i tak, membranki pójdą nowe. A gaźniczek do mycia w myjce ultradźwiękowej, potem nowe membrany i generalnie próba uruchomienia, ewentualnie yy, regulacja. Pilarka poskręcana, maksymalne obroty, jakie deklaruje producent, jest to trzynaście tysięcy obrotów na minutę, minimalne dwa tysiące dziewięćset, natomiast ja bym ustawił te maksymalne obroty na jakieś dwanaście i pół czy na dwanaście tysięcy z tego względu, żeby troszeczkę ten silnik po prostu oszczędzić, no i obserwować świecę zapłonową. Jeśli okazałoby się, że faktycznie te, ten biały nalot występuje, czyli dalej jest podejrzenie no właśnie jakiejś nieszczelności, no to na pewno nie mamy tutaj już tego za sprawą gaźnika, tylko no coś, coś się dzieje już albo z tym karterem, albo uszczelniaczem.
Aż mi dzwoni w uszach. <laughs> Strasznie drą japę te pilarki. E, no ale to już taki ich urok. Natomiast tak, jak widzieliście, obroty minimalne zostały troszeczkę zredukowane do e, dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset, tak do trzech tysięcy. Tu delikatnie nam to, e, ta wartość się nam waha, no ale to mm, myślę, że nie, nie jest ona na tyle ważna, żebyśmy się musieli tym przejmować. Natomiast maksymalne obroty, pilarka nam wchodziła na ponad trzynaście tysięcy, trzynaście sto, trzynaście dwieście. Być może, że wkręciłaby się nawet do trzynastu i pół tysiąca. Trzeba wziąć pod uwagę też to, że nie ma prowadnicy łańcucha. Natomiast tutaj te obroty na dwanaście i pół tysiąca, wydaje mi się, że jest to tak w sam raz. Nie wiem, jakie są tutaj decyzje, jeśli chodzi o właściciela. Nie wiem, co, co postanowi, natomiast na jego miejscu używałbym tej pilarki, a tamtą trzymał na części. W razie czego, bo mówię, jeśli jest cylinder tłok dobry, no to w razie czego mamy zestaw części, które po-, podpasują nam do tej pilarki, które będą pasować do tej pilarki, a tym samym e, zawsze nam daje to mm, potem no, oszczędność w mm, na częściach. E, tyle na dziś. Materiał troszeczkę mm, być może i przydługi, natomiast chciałem już jakby ten temat tych dwóch pilarek zamknąć w jednym materiale i omówić troszeczkę mm, urządzeń. Nie rozbierałem ich wcześniej, nie przeglądałem, tak jak je dostałem, tak je przeglądam i to nagrywam, dlatego też mogą być pewne rozbieżności. Nie przygotowuję się wcześniej do tych materiałów, są one nagrywane, że tak powiem, na żywo w momencie e, przeglądu diagnostyki tej pilarki, więc sam czasami nie wiem, co mnie może tutaj czekać. No dobrze, tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.